Cześć, jestem Disowskyy, a to jest kolejny odcinek z Evil Nun dwa i mam nadzieję, że wiecie, co zaraz zrobię. Tak, w tym momencie przechodzimy Evil Nun dwa na hardzie, mam na to pewną taktykę i mam nadzieję, że oczywiście zadziała. Obecnie nie ma wyższego poziomu trudności, ale jeżeli chcielibyście, żebym nagrał kolejne aktualizacje z tej gry, to możecie dobić do piętnastu tysięcy łap w górę, automatycznie też to będzie oznaczało, że nagram dla was Extreme, jeżeli wtedy wyjdzie. Teraz jednak tak, standardowo lecimy na hardzie i tutaj przeciwnicy są szybcy, e, są na takim, wiecie, wyższym biegu, e, częściej uważają na to, co robimy i co najważniejsze, mamy jedno życie. Ale w tej grze jest wiele błędów, które mogą nam uniemożliwić całkowicie przejście tej gry. Jakie to są błędy, wytłumaczę wam tutaj w trakcie. E, I to są naprawdę poważne błędy. I zaraz wszystko ogarniemy, tylko sprawdzimy sobie na początek kodzik, to jest siedem dwa cztery trzy. Eee, zauważyłem, że niektóre kody się tutaj powtarzają, więc jest szansa na to, że można do każdego seeda tak jakby dobrać taktykę, ale nie wiem, czy to ma jakiś e, większy sens, no ale pewnie zapytacie się, Przemek, o jakie e, game breaking błędy chodzi tak naprawdę. No, między innymi można powiedzieć, że e, takim błędem jest to, że gdy czasami nas złapie Gummy, czyli ten kurczak, to pojawia się błąd, w którym nie możemy kucać. No jak wiadomo, nie możemy kucać, nie możemy automatycznie na przykład ze szkoły uciec, bo tam, żeby uciec, to trzeba wejść do wenta. E, drugim e, takim błędem podobnym jest na przykład to, że jeden z kurczaków, które e, tutaj stoją, o, jest pipeta bardzo szybko, to mi się to podoba, to od razu sobie wyłączam. E, jeden z kurczaków może stać cały czas w pokoju, w którym się respimy, dwa cztery dwa, e, a to oznacza, że nic się z nim nie da zrobić, bo później do uspania go potrzebujemy jajek. Ale pisaliście mi, że da się tutaj zrobić dynamit i to jest potwierdzone info, da się w tej grze zrobić dynamit, nie wiem tylko jak. Prawdopodobnie w tym miejscu w szklarni jest to możliwe do zrobienia, bo tam jest taki stół, gdzie można składać składniki, ale no właśnie, no nie widziałem jeszcze, żeby było to gdzieś dostępne dla nas, ale najważniejsze, po pierwsze przechodzimy tędy. Zbieramy wodę, tutaj trzeba się cofnąć, tutaj trzeba się ustawić tak pod kątem, bo te drzwi się otwierają właśnie do wewnątrz pomieszczenia, tutaj w te można po prostu wbiec, tą wodę mamy w tym miejscu, postaram się jak najmniej dzisiaj montować, żebyście mogli zobaczyć krok po kroku, jak to przechodzę. Uwaga, no tak, widzicie, e, niestety nie zawsze to wszystko dobrze działa, tam te drzwi po prawej otworzyłem, żeby uciec w razie czego, tu od razu idziemy w prawo, mamy to miejsce, w którym możemy sobie wszystko złożyć, to było raz, dwa. I teraz mam nadzieję, że w tym miejscu będzie e, tusz na nas czekał. Jest? Nie ma. Jeszcze jedno jest tu. I nie ma. No trudno, jak nie ma, no to niestety będziemy musieli się udać w inne miejsca. Trzeba oczywiście później znaleźć naszą truciznę. Ale bardzo szybko pojawili się nasi przeciwnicy, co oznacza, że moje zadanie będzie bardzo utrudnione i chyba już nawet ktoś do nas tam biegł. No a stąd ciężko się ucieka, wam powiem. Na, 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 naprawdę ciężko. E, tu chyba częściej okulary można znaleźć niż tusz, jak zauważyłem, ale zaraz się przekonamy, bo tak jak mówiłem, potrzebujemy dwóch, dosłownie dwóch, znaczy czterech kropelek tego tuszu. I też, tak jak mówiłem, robię to po kolei, żeby później nie mieć z tym żadnego problemu. Okej, no to tu jest już duży problem, bo Jak to spadło, to jest szansa, że oni tam pójdą. Albo i nie pójdą. To jest właśnie to w tej grze, że nie wszystko da się tutaj fajnie obczaić i nie wszystko jest takie oczywiste. Chociaż gdzie oni poszli? Dobra, już wiadomo, już wiadomo, gdzie poszli. No tutaj akurat ucieczka jest już mocno utrudniona, ponieważ no musimy ją tutaj zagrować mocno, musi za nami biec cały czas. W przeciwnym wypadku nie będziemy w stanie uciec, bo jeszcze przed kurczakiem uciec możemy bez większego problemu, ale przed nią to już nie bardzo. Wiecie co? Chciałem zresetować to po prostu, co oni tutaj robią. Więc po prostu zejdziemy na razie na dół. Wodę już mamy, więc tutaj pipetę sobie w tym miejscu zostawię, w nadziei, że ona mnie nie goni. Nie, na szczęście mnie nie goni. No i tak, jeszcze jest ten jeden najważniejszy błąd, czyli uciekając e, przez właśnie naszą wentylację, oni mogą nas zabić. Nie wiem, czy ten błąd nie został już poprawiony, bo od tamtego czasu tego błędu nie widziałem, gdy ostatnio grałem, ale wiadomo, jak to się może skończyć. Na razie jednak bądźmy dobrej myśli, mamy dopiero piątą minutę ogólnie nagrywki, więc jest szansa na to, że wszystko się ładnie ułoży. A jako że oni są tam, to my nie próżnujemy i robimy kolejne części naszych zadań. Czyli na przykład wyłączamy zasilanie. To chyba było gdzieś tu. Tak, tu. Cyk, no wyłączaj się. No nie, tutaj trzeba tak perfekcyjnie tym małym celowniczkiem trafić, żeby to wszystko się wyłączyło. A oni, jak wiecie, są na... O, idealnie. Idealnie. Dawaj to. Dawaj to, dawaj to, tnij, tnij, niebieski! Co, jeszcze coś? No przecież mam to. No co jest, widzicie, właśnie o tym mówię, że czasami... O, o, o. O, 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 no, no tnij, no dobrze, już się udało. Ładnie już to posieliśmy, możemy stąd uciekać, mamy baterię, co nam naprawdę ułatwia zadanie, bo będziemy mogli szybko dotrzeć później na strychu, tam gdzie mamy dotrzeć. Ale najpierw, najważniejsze jest to, żeby złożyć tą truciznę, uspać siostrę, uspać Gamiego, żeby dali nam spokój, bo w kościele będziemy musieli później zrobić to jedno zadanko, które jest ciężkie do wykonania, kiedy oni są aktywni, bo trzeba zadzwonić, czyli to jest hałas, e, trzeba zrzucić te lody, czyli wszystko trzeba zrobić po kolei tam i posiedzieć tam na taką dłuższą chwilę, tak w półtora minutki. Wsłuchuję się. Nie słyszę przeciwników? Słyszę. No i widzicie, no i tutaj pies pogrzebany leży. Trzeba otworzyć strych. Po co trzeba go otworzyć? Żeby tam zrobić jakąś część zadań. Bo jak my tam zrobimy część zadań, to z automatu powinni też się tam agrować. Bo ja zauważyłem jedną taką zależność. Tylko zobaczę, czy tutaj nie będzie gdzieś linijki. Tu akurat nigdzie nie ma. Chociaż? Albo stąd poszli, albo są naprawdę daleko. Tutaj jest wejście znowu do tego laboratorium? Nie, to nie tutaj.
Ale nie wziąłem pipety. Ale są okulary. To już je wezmę. Be- o, jest! Dobrze, dobrze. Uciekamy. Tu w dół, w prawo. Tu ich na szczęście nie było, to dobrze. Yy, I szybka akcja. Mamy już dwie rzeczy potrzebne do wykonania tak naprawdę głównego zadania, którym jest odzyskanie kluczy, bo to jest najważniejsze tak naprawdę. I mając te klucze, no w sumie będziemy mogli już zrobić wszystko, tylko ja bym chciał ten dynamit jednak wykonać, a nie wiem, jak to zrobić. Wiecie co, w tym czasie jak oni się tam wszędzie agrują, to ja bym zrobił broń. Ha! I zapomniałem o ważnej rzeczy, nie wziąłem ze sobą e, tej pierwszej części broni, to też to już zróbmy na wszelki wypadek. Tutaj jednak możemy zobaczyć, czy ten błąd jest aktualnie aktywny. Dobra, ich tutaj nie ma. Zawsze to zamykam, żeby oni nie mogli nas zauważyć, bo jak będziemy w zasięgu ich wzroku, to automatycznie nie możemy uciec, a jak nie możemy uciec, to oni nas tutaj zabijają praktycznie instant. Co wiecie, jak się może skończyć. Naładujemy sobie jaja przy okazji. E, nie zauważyłem, żeby Gami i zakonnica pojawiali się za często w tym pomieszczeniu. Słuchajcie, o widzicie? Wejdzie tu, wszedł, wszedł. I zamknął chyba nawet za sobą drzwi. Zamknie? Człap. Człap. Otworzył kolejne. Mamy chwilę czasu. Jest, mamy jajka. Udało się, no to dobrze, to mamy już dużą część za nami, na szczęście. E, teraz sobie to działko po prostu ustawimy już tutaj przy tym miejscu, gdzie jest kościół. E, potrzebujemy teraz tak naprawdę linijki i tej naszej trutki. Wiemy już, gdzie jest, e, gdzie jest nasz... Teraz tylko nie wiem, czy na sto procent wiem, gdzie jest trucizna. Chyba nie, jeszcze nie. Jeszcze chyba nie, bo jak człowiek trenuje tutaj, to wszystko może nagle okazać się już wcześniej widziane. No tutaj to oni sami zamknęli te drzwi. Tu trutki nie było, czyli w tym miejscu mieliśmy naszą... Tak, nasz tusz. Cztery tuszy potrzebujemy. Cztery tuszu, tędy sobie przejdziemy. Cyk. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, to już przechodzimy tymi drzwiami, żeby dotrzeć szybko tu. Tu nie było nic. Tu... Cholera, już są. Już są.
Wiecie co, chyba na... Na ryzyku lecimy. Tak czułem właśnie, że on tutaj już będzie. I właśnie po to te drzwi tutaj były otwarte, żebym bezpiecznie mógł uciec i mieć możliwość tak naprawdę wyrolowania ich, bo zakonnica jak będzie przez to przechodziła, to zawsze jest wolniejsza. Ale widzicie, już jest progres. Mamy to, czego szukałem. Dobra. Trzeba było ich w tym momencie zresetować, bo...
Don't run away, child.
O! Już ten błąd mógł zadziałać w tym momencie. I to by było dla nas naprawdę tragiczne. No nie mamy e, mimo wszystko jeszcze tej trucizny. Spokojnie, zaraz sobie ją ogarniemy. Tylko tak jak mówiłem, my potrzebujemy jeszcze linijki, a jej nie widziałem, więc ona musiała mi gdzieś umknąć, w jakiejś sali pewnie była. Ale ich nie słyszę. Do... <laughs> No oni się tutaj fajnie zagrowali już. Oni już wiedzą, że ja mam tak naprawdę wszystko do zrobienia tylko w tym miejscu. Więc jedyną rzeczą, jaką mogę na ten moment zrobić, jest po prostu odnaleźć tą linijkę, otworzyć kolejne pomieszczenia i wtedy oni już będą musieli się rotować pomiędzy tymi pomieszczeniami bardzo długo. Uff. No nie, na chwilkę bym poszedł tutaj, sprawdził, czy oni się tutaj nie zagrują. Jakby się tu zagrowali, to było już fajnie. No nie poszedłem, ja z tą pipetą poszedłem, mógłbym tutaj coś jeszcze zrobić. Ale tu już nie ma nic do zrobienia. Teoretycznie nie ma nic do zrobienia, bo jeszcze tu są te drzwi. I z tego co wiem, to tam losowo możemy trafić na łopatę albo też i śrubokręt. Tutaj na przykład nic nie było. Ale... Tu też nic. Ale tu się boję, boję się, bo te, te drzwi się otwierają. Te drzwi się otwierają, te drzwi się otwierają. I nigdy nie wiadomo, co się zaraz stanie. Nie wiem, czy to coś daje naprawdę, ale... Mam nadzieję, że to, że tu siedzę, sytuację odrobinę zmienia. No to wracamy, potrzebujemy już tylko trucizny. Trucizna i linijka. Dwie ważne rzeczy, bo już wszystko mamy do ukończenia gry tak naprawdę. Nie no, oni tutaj są niestety cały czas. Chyba nie odpuszczą. Trzeba będzie po prostu poczekać, aż sobie stąd pójdą. Innej opcji nie widzę na ten moment. Poszli! Ale jaja poszli szybko. E, drzwi, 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 tędy. Tędy w prawo. I tu były szafki jedne. I tu, błagam, niech to będzie tutaj. Nie, nie tym razem, nie tym razem.
Cyk. Cyk. Słyszycie, jak klikam szybko? Tutaj nie ma linijki, nie ma. Lecimy next. Otwieramy wszystko. Wszyściuteńko. No nie mówcie mi, że ostatnia szafka, jaką otworzę, to będzie ta z trutką. No poważnie? Jest. Lecimy. Eee, nie tędy. Muszę sobie przenieść dokładną trasę. Tu. Raz. Dwa. Mamy to. Jest linijka, dobra. Wiemy, gdzie jest linijka. Jak tu szybko dotrzeć, też wiem. Przechodzimy po prostu tędy. Tu. Tu jest w lewo wyjście. Tylko tutaj są drzwi, którymi oni mogą wyjść. To jest straszne czasami. Więc my musimy szybko tą linijkę dorwać i już będziemy mieli kościół, bo łom jest chyba zawsze w tym samym miejscu. Zawsze jest tam na górze, na strychu, tam gdzie są narzędzia. I tam jak go można cały czas dorwać, tak nam to bardzo odpowiada. A więc teraz tak, idziemy od razu w lewo, w prawo, w prawo i mamy linijkę, jak dobrze kojarzę. Tylko wrócili tutaj znowu, więc nie wiem, czy nie przeczekam. Usłyszymy głośne drzwi. Będzie to oznaczało, że ich nie ma. Ona jest blisko. Nie wiem właśnie, czy oni już nie poszli sobie. Całkowicie. Tak mi się wydaje. Muszę pamiętać zawsze w prawo. Tu, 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 tu. Moi drodzy, hard jest już w zasięgu ręki, to naprawdę, naprawdę blisko. W lewo, w lewo. I mamy linijkę. Mamy strych. I spadamy stąd. Już się bałem, że się nie uda. E, siedem dwa cztery trzy był kod. Dobra, pamiętam kod, na szczęście. A więc będziemy mogli zrobić większość rzeczy już tam. E, tutaj już bym ze sobą wziął przynajmniej baterię, żeby ją zostawić w tym miejscu. Żeby już nie robić dwudziestu rzeczy naraz. Znaczy naraz, e, po kolei. Tak to możemy zrobić właśnie naraz tą rzecz. Nie ma ich tu? Byli tutaj.
Tu jest słabo z ucieczką, bo tutaj jest e, dostęp dla każdego, czyli tutaj i kurczaki, i zakonnice mogą wejść. I to jest e, słabe, bo jak oni obydwoje tutaj mogą wejść, to my wtedy mm, nie mamy możliwości e, zagrowania na siebie tylko jednego przeciwnika, bo jak na przykład jest w szkole, to my możemy zakonnicę wrzucić do wentów, a kurczakowi po prostu zwyczajnie uciec. Teraz tak. Mamy to. To bym od razu tam wrzucił, bo tu się akurat łatwo ucieka przed nimi. E, kwestia jest bardziej taka, czy e, oni się tu od razu pojawią. Jak ich tu nie będzie, to od razu wracam. A jak będą, no to będę musiał ich po prostu jakoś tutaj wyagrować. Żeby poszli w inne miejsce. Tu nic nie robię. Wrzucam tylko to. Idę tu. Wracam. Moczymy jajka w truciźnie. I już będziemy w miarę zabezpieczeni przed ich działaniami. Cyk, cyk, powrót. A później e, oczywiście zajmiemy się też strychem, bo to jest ważne, żeby ten strych zrobić, bo my tak naprawdę nie mamy tam nic zrobionego na ten moment. E, mamy jedyne co, to naniesioną baterię. Nie ma ich? Ona tutaj czasami po prostu sobie stoi. To już jest gotowe. Pytanie tylko, czy reklama potrafi nam, bo jakby reklama mogła nam to odnowić, to byłoby fajnie. Nie było ich, no to lecimy. siedem, ee, dwa, cztery, trzy. Mamy to. Ważny przedmiot. Mam nadzieję, że wszystko funkcjonuje jak należy. Wiecie co? Dokładnie bym się tutaj przyjrzał rzeczom, bo... Takie dziwne wrażenie, że to do czegoś musi służyć, tylko nie wiem do końca do czego. To są te zdjęcia. No teraz to możemy się rozejrzeć. Wiem, że robimy teraz <laughs> tak jakby harda i powinienem robić tak najszybciej się da, ale... Ona leży. To teraz tylko kurczak. I będzie git, nie? Gdzie jest kurczak? No szybko, kurczaka trzeba dorwać. Nie ma go? No słyszę cię, gościu. Gdzie ty jesteś? A! Na górę se Franca poszłam. Dobra, to dropimy. E, może się uda zrobić to na szybko. Wiem, że czasami lepiej zrobić coś wolno, a dokładnie, ale w tym przypadku mam takie wrażenie, że coś może nam pójść zupełnie inaczej, a szybciej. Wiem, że teraz robię plotę głupoty, ale w tym przypadku ona nas zobaczyła.
Dropimy to, dropimy to. Schodzimy, bierzemy nasz karabinek. Jak najszybciej trzeba tam dotrzeć, bo jak ona wróci i zobaczy, że nie ma jej ulubionych lodów, to od razu zadzwoni po naszego kolegę z Ice Cream, tylko że to chyba jest jego ojciec, a nie syn, bo to by nie pasowało czasowo, więc tak jak mówiłem, tutaj mamy raczej do czynienia z ojcem Roda. No weź to podnieś, bo zaraz zadzwoni, przyjedzie i będzie lipa. Musimy naprawić dwie rzeczy. Najpierw naprawiamy chyba ee, tą lunetę i lecimy. Szybciutko, szybciutko. Nie wiem, jak oni długo tutaj śpią. Mm. Lecimy. Szybko. Jak on zadzwoni, to znaczy, że już zdążymy. Bo zobaczcie, mamy to. Mamy to. Ale zdążyłem szybko. Hmm. Coś tu by było jeszcze dla nas. Przyjechał. Dobra, mamy go. Podjechał tutaj z lodami. Mam nadzieję, że nam się uda, bo kurde, teraz to już jest ryzyko mocne. Tam będę szedł od razu z karabinem. Chociaż nie mamy trzy jajka, czyli... Kurde, głośne to jest. Ale wiecie, nerwy trochę. Bo jednak to hardzik jest. Wyjmuj te lody, gościu! Szybciej! Najgorzej, jak teraz się gdzieś zakonnica pojawi. A bie, bierz to, kurde, nie lubię tego dźwięku, co jest w tle, nie wiem, słyszycie go? On jest taki, że wiadomo, że zaraz coś będzie nie tak. Że zaraz coś jakieś drzwi otworzy. A ja to ja nie mam żadnego zabezpieczenia. Nice, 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 nie patrz na to, nie patrz, nie, no cholera, na to trzeba patrzeć. Mam nadzieję, że teraz nie zepsułem cutscenki, bo nam się może to zbagować. Wyjdź z tego, proszę cię, wyjdź z tego. Jest, wyszedł, okej. Spadamy. Dobra, tu już wracać nie musimy. No co prawda ta bomba cały czas mi troszkę przeszkadza, bo nie wiem, co z nią mamy zrobić. Słyszymy te kurczaki. Ja bym się ich pozbył, wiecie? Bo to może być później problematyczne. E, nie wiemy też, jak to z zakonnicą będzie. Moglibyśmy sobie naładować to od nowa na wszelki wypadek. O, jest tutaj. O tym mówiłem, że on tutaj długo potrafi stać. Ale my musimy dobrze się wcelować w nich. Minus.
Minus. Muszę się z jedną rzeczą upewnić. Tutaj dalej mamy tylko jedną rzecz do otwarcia. Tak, tylko głównego klucza potrzebujemy. Także biorę ze sobą karabin i idziemy. Mam nadzieję, że one to będą cały czas spać. Dużo zrobić nie musimy. Musimy tylko uspać zakonnicę, jeżeli ona się kiedykolwiek jeszcze pojawi tutaj. Ale mam nadzieję, że nie, no bo ostatnim razem się nie pojawiła, ale nie wiem właśnie, jak to jest z tym hardem. No, ale widzicie, emocje tutaj biorą górę. Nie chciałbym tu stracić karabinu. I widzicie, znowu nie musimy tego otwierać. Więc albo to jest zależne od seeda, jaki mamy. Czekajcie, to nie tu, to w prawo. Albo już sam nie wiem. O nie, oni powinni spać. Jak jeszcze zakonnica spała, to oni tym bardziej. No! Kurczę, to podnoszenie w tej grze jest straszne, ale widzicie, ta gra nie jest wcale taka ciężka, jak się wydawało. Tu bardziej chodzi o to, że mamy wiele pomieszczeń i ciężko jest zagrać tak, żeby ich nie, nie wkurzyć. O to mi chodziło cały czas, bo e, jakby to powiedzieć. Bo w tej grze najgorsze jest to, że nie da się po prostu chować. Nie da się chować, normalnie. Chowanie się w tej grze oznacza śmierć. Albo ich dodżujemy, wyrzucamy wszystko, co tylko się da. Dobra, otwarte. No albo wiecie, no lipa. Otwarte, no. Wygraliśmy harda w tym momencie. I szczerze wam powiem, nie odczuwam różnicy w ciężkości pomiędzy hardem a normalem. Poza tym, że oni szybciej biegają, to nie czuję większej różnicy. Ale to, że szybciej biegają, sprawia, że jesteśmy w stanie lepiej przewidzieć, co się będzie działo, bo jeżeli kurczak i zakonnica szybciej biegają, to chyba częściej możemy ich razem zmusić do tego, żeby po prostu biegali w parze.
Gummy, come in.
A co to dla nich oznacza? Że ciężej im jest nas złapać, bo się wtedy psuje ta najważniejsza taktyka od nich, czyli że od dwóch stron mogą nas zajść, a gdy biegają tak samo szybko, no to wiecie już sami, co się dzieje. No, mam nadzieję, że zrozumieliście, co chciałem przekazać. Po prostu w momencie, kiedy oni razem biegają szybko, to ja na przykład w klasie, która ma dwa wyjścia, mogę ich zagrować, żeby byli przy jednym wyjściu, a ja mogę drugim uciec i szybko znaleźć się w wentach. Mam nadzieję, że się spodobało i że nagrodzicie harda lajkiem. Wiecie co, właśnie przed chwilą sprawdziłem i Darker Mode po prostu nie działa. Dajcie mi znać, czy wam działa Darker Mode, bo myślałem, że jak będzie kolejny poziom trudności, to nagramy od razu na Darker Mode, ale u mnie ani na telefonie, ani w grze on po prostu nie działa, więc mam nadzieję, że wam się spodobało. Widzimy się kolejnym razem i tak naprawdę czułem się, jakbyśmy byli troszkę osamotnieni w tej gierce. <laughs> Nie no, ale szczerze wam powiem, no mogło być odrobinę lepiej, jeżeli chodzi o ten poziom trudności, bo spodziewałem się więcej, no ale nic no. Mam nadzieję, że kolejny tryb będzie już naprawdę ciężki. Po zobaczenia i cześć!